George zawsze lubił typowe wiejskie odgłosy. Lubił też wiejskie smaki, a zwłaszcza słodki smak miodu.
Chciałbyś spróbować tegorocznego miodu, George?
Mam tu dla ciebie parę kromek wiejskiego chleba. Smacznego!
Miód nigdy nie smakował tak dobrze, jak na pajdzie świeżego chleba. Tylko ta pszczoła nie pozwalała mu się nim delektować. Gdzie odleciała? Czy jest coś lepszego niż chleb z miodem? Dlaczego kwiatek się ruszał, jeśli nie było wiatru? Latanie z kwiatka na kwiatek nie było ciekawsze niż kanapka z miodem. Kto mógł odebrać małpce kanapkę z miodem? Niedźwiedź. George nigdy wcześniej nie widział w okolicy prawdziwego niedźwiedzia. Pszczoła wróciła. Może chciała się zaprzyjaźnić.
Cóż, ona myślała, że chcesz ją skrzywdzić, George. Pszczoły żądlą, żeby się bronić. A ten kawałek lodu przyniesie ci ulgę. O, o, masz ochotę na płatki. Jadłeś je na śniadanie. Nie, George, użądliła cię pszczoła. To nie był niedźwiedź. Od ponad dwudziestu lat nie widziano tu niedźwiedzi.
George był pewny, że widział niedźwiedzia.
Cześć, George!
Bill był taki mądry, może znał się na niedźwiedziach.
Ryczysz jak prawdziwy niedźwiedź. Czy wiesz, że nie ma ich tu od ponad trzydziestu lat?
George nie rozumiał, czemu pszczoła nie dawała mu spokoju.
To tylko zwykła pszczoła. Ej, dlaczego wszystkie lecą do mnie? Rety, one się wyroiły. Muszę je zapędzić do ula, zanim skrzywdzą królika. George? George?
Jaki piękny dzień! Nie chcesz wyjść? No chodź, podlejemy lewkonie. Właśnie zaczęły kwitnąć. Boisz się użądlenia, co? Hmm, ja muszę iść do Rankinsów. Nie chcesz iść ze mną? Oni ci pomogą.
Ciepły dzień na wsi. Najlepszy na zabawę łódką. Łódką zabawką. Nawet kapitan łódki zabawki może trafić na rwące wody w spokojnym strumyku. Dobry kapitan nie płacze, tylko naprawia. Lub prosi o pomoc.
Naprawię ją dla ciebie na jutro z samego rana, kapitanie.
Nazajutrz, gdy tylko pani Rankins otworzyła drzwi,
W samą porę! Proszę bardzo, możesz na nowo żeglować.
George ruszył na swoje ulubione miejsce przy strumyku. Teraz miał łódkę, ale nie miał wody. Ze strumyka została stróżka. Gdzie się podziała cała reszta? George nie znalazł strumienia, tylko dziwną ścianę.
Tutaj była cała woda. Zgromadziła się za tą ścianą.
Cześć, George. Szukasz tu rodziny bobrów? To one zbudowały tamę, żeby utworzyć zbiornik. W mieście pewnie nigdy nie widziałeś bobra. Tak, to właśnie one pracują w lesie. Robiłem im zdjęcia. Tylko nie podchodź za blisko, bo się zdenerwują. Na razie, George!
Więc to były bobry. George chciał im powiedzieć, że gałęzie odpływają. Chyba podszedł za blisko. Przyglądać się nie było można. Zostało puszczanie łódki. Nie chcą mieć George'a przy zbiorniku? To George zrobi sobie własny. Wystarczy tylko wznieść tamę. Musi być prostszy sposób na zdobycie drewna. Deski pani Renkins.
Już ci się znudziło puszczanie łódki? O, chcesz sobie wziąć moje deski? Śmiało, a Leslie ci pomoże zabrać je na miejsce.
Teraz George miał drewno. Co jeszcze się przyda, żeby zatrzymać wodę? Kałuże, piłeczka i wesoła małpka. Przepis na świetną zabawę w deszczowy dzień na wsi.
George zgubił piłkę, ale znalazł coś zupełnie nowego. Jaskinię. George nie znał się na jaskiniach, ale wiedział, jak to jest w ciemnościach. Nic a nic nie widać. I jak tu znaleźć piłkę?
To ten przepis. O, cześć, George. Robimy razem ciasto bananowo-orzechowe?
George miał nadzieję, że skoczek pomoże mu szukać piłki w jaskini. Skoczek od jaskini wolał własną dziuplę. George znalazł świetne miejsce do zabawy. W świetle latarki cienie tańczyły po ścianach. Niektóre przypominały wielkie potwory. Nagle wszystko zaczęło wyglądać inaczej. Po raz pierwszy George przestraszył się ciemności.
Jednak nie ma to jak we własnym pokoju. Już nigdy więcej nie wróci do tej strasznej jaskini.
Dobrej nocy. George, czy to ty? A, więc zapomniałem zgasić światło. Na dole też nie pogasiłem świateł? A. A! O! O.
George otwierał kolejne drzwi, ale nie znajdował właściwych. Nie zauważył, że nie domknął drzwi. Lepiej sprowadzić te pingwiny z powrotem. I nagle ich też już nie mógł znaleźć. George nie zamknął za sobą wielu drzwi. Co gorsza, wrócił do punktu wyjścia. George'owi podobało się takie zoo. Ale pomyślał, że ten hałas obudzi małą pandę. Przynajmniej surykatki wróciły do domu.
Nie było łatwo, ale w końcu w zoo zapanował porządek. Niestety zwierzęta nie wyglądały na zadowolone. Może surykatki nie lubią zimna? Gdzie je zobaczył po raz pierwszy? Mapa pomogła nie tylko znaleźć pandę, ale też ustalić, gdzie które zwierzę mieszkało.
Ach, George nie wyłączył tej transmisji z zoo. Ale gdzie on się podział? Zoo jest już dawno zamknięte. George!
Zwierzęta z radością wracały na swój własny teren. A George, posługując się mapą, szybko odstawił je do domu. Teraz jeszcze musiał wrócić sam. George nigdy nie widział nic lepszego niż ta mapa, nie licząc małej pandy.
George, czy mnie słyszysz?
George zadał sobie tyle trudu, że nie chciał, żeby ktokolwiek obudził małą pandę.
No, no wychodź już wreszcie. Zoo jest zamknięte. Aha. Podobała ci się panda?
Orangutan lubił zoo, ale pomyślał, że George to największy małpi szczęściarz na świecie.